Że Szymek no tu ładnie uzłużył, prawda? I to są bardzo ważne słowa, gdzie wiele wierzących zostaje, że tak powiem, przez różne takie rzeczy cielesne zdominowani i nie wydają żadnego owocu. Tak jak tu Szymek powiedział, że nawet w nocy myślał o pieniądzach. Tak, gdzie i jak zarobić. Jest źle być biedny, ale jest jeszcze gorzej być bogaty. Ja chcę się dołączyć teraz, kochani, do takiego słowa, o, mianowicie, żebyśmy nie tylko troszczyli się o siebie, ale abyśmy właśnie, bo to, to jest Bożą wolą właśnie, abyśmy właśnie swoje potrzeby, właśnie, które mamy, głęboko przez przemienione nasze serca, mogli spostrzegać innych. Jeżeli nie mamy przemienionego serca, to my nie troszczymy się też o potrzeby innych. To jest, to jest bardzo ważne. Bożym Biblia mówi takie słowo z listu do Efezów trzy dziesięć jest powiedziane, aby teraz nadziemskie władze i zwierzchności w okręgach niebieskich poznali przez Kościół różnorodno, różnorodną mądrość Bożą. Co oznacza różnorodna mądrość Boża? Kościół musi żyć pragnieniem Boga. Żyjemy pragnieniem Boga? Kościół musi żyć pragnieniem Boga. I to jest bardzo, bardzo ważne. Bożym zamiarem jest, abyś stał się błogosławieństwem dla innych. Bo Bóg, kochani, nie powołuje nas tylko do zajmowania się samym sobą, ale do tego, abyśmy byli błogosławieństwem dla innych. Dlatego powtarzam, Kościół musi żyć pragnieniem Boga. To Bóg swoje, że tak powiem, różnorodności i w mądrości, prawda, przez Kościół objawia charakter Boga. Przez Kościół Bóg objawia charakter Boga.
Służba, bracia i siostry, jaką czynimy, właśnie jest odbiciem charakteru Boga. Bo Bóg powołał cię, abyś był błogosławieństwem dla innych. Jest bardzo mi się ważne stało z, z tego, z Ewangelii Jana, rozdział dwunasty. Ewangelii Jana, rozdział dwunasty, tu jest też bardzo ciekawy, dwudziesty czwarty wiersz. Kto miłuje życie swoje, utraci je. Aha. Zaprawdę powiadam wam, jeśli ziarnko pszeniczne, które padło do ziemi, nie obumrze, pojedynczym ziarnem zostaje. Lecz jeśli obumrze, obfity owoc wydaje. Bóg mówi, jeśli ziarno nie obumrze. Tak. Możemy mieć dużo wspaniałych ziaren. Każdy z nas może być wspaniałym ziarnem. Ale jeżeli to ziarno nie obumrze, to nie przyniesie żadnego owocu. Ono musi być, że tak powiem, wrzucone do ziemi i tam umrzeć. Możemy właśnie przynieść owoc tylko w ten czas, kiedy umrzemy dla, dla naszych pożądliwości, a żyjemy dla Boga. Jeśli ziarno obumrze, to tylko wtedy możemy myśleć o przyjmowaniu i, gro, i gromadzeniu. Musimy mieć tym równowagę oczywiście, bo nie można być też tak, że są tacy też, którzy... Musi być pewna równowaga. Mogę wiedzieć, ile ja mogę dać, a ile mam sobie zostawić dla siebie. Musi być pewna równowaga w przyjmowaniu i w gromadzeniu. I gromadzeniu. No. Nie tylko dla swego, my mamy żyć nie tylko dla, dla siebie, dla swego Kościoła, dla dobra swego, ale też dla dobra innych ludzi. Dlatego, bracia i siostry, cieszę się, że organizujemy takie dni trzeźwości, bo żyjemy dla dobra innych. <laughs> Podobało mi się, bo wczoraj y, oglądałem na komórce przemówienie Tuska i powiedział: ja mam emeryturę unijną, mam bardzo wysoką. I mi wiele ludzi mi mówi, po co się pan zajmuje jeszcze tym a tym.
Ale on ma na sercu, aby dbać o, o innych. To jest świecki człowiek, prawda? Ale mieć na sercu my jako wierzący, aby dbać o, o innych. Prawda? Bóg, kiedy w Antiochii byli wierzący, to Bóg nagle powiedział do Pawła i do Barnaby: odłączcie mi tych ludzi. Kochani, no niesamowicie mieć takich usługujących jak Paweł i Barnaba. Barnaba dobry pasterz, duszpasterz, Paweł dobry ewangelista. I teraz Pan mówi, niech oni wyjdą z tego zboru. Usuńcie, usuńcie ich dla, dla moich celów. Bo nie tylko tu chodzi o Antiochię, mówi Paweł, ale o coś więcej. O coś, co jest poza Antiochią. O wiele ludzi, którzy jeszcze nie zna Pana. No. To jest Dzieje Apostolski, rozdział trzynasty, wiersz drugi. Dla Boga się liczy nie tylko to, że my jesteśmy zbawieni, ale dla Niego się liczy jeszcze to, żeby inni byli zbawieni. Nie wiem, czy wiecie, że we Finlandii każdy zbór we Finlandii, każdy zbór zielonoświątkowy utrzymuje jednego misjonarza. Każdy zbór utrzymuje jednego misjonarza. No a to, to nie jest też łatwa sprawa, utrzymać zbór, prawda, wszystkie popłacić, a jeszcze utrzymują jednego misjonarza i są błogosławieni przez to. Bo Bóg wymaga czynów, prawda? Nie wiem, często tu słyszał i nie podobało mi się to, bo nie ze względu na to, że, że może to akurat było takie złe, ale poznaj swoją tożsamość. Poznaj, kim jesteś w Chrystusie. A wiecie, co jest najważniejsze dla mnie? Mianowicie to, że jestem świętym dla Boga. Nie tylko to, że ja mogę jakieś wielkie rzeczy czynić, ale to, że jestem świętym, to jest moja tożsamość. Bądźcie świętymi, bo ja jestem święty. A tego się dzisiaj nie używa. Ino się mówi, poznaj swoją tożsamość, to znaczy używa się tylko tego, żebyś... No dobrze, dobrze.
Żebyś po prostu wiedział, kim jesteś, że możesz uzdrawiać, że możesz demony wypędzać. Poznaj, kim ty jesteś, prawda? Ale to poznaj, kim jesteś, że jesteś świątynią i świętym, tego się nie mówi. A to jest, prawda, ważne, dlatego że Biblia mówi, bez uświęcenia nikt nie ogląda Pana. Dlatego dążmy do, do uświęcenia. Mateusz rozdział pierwszy jest taki bardzo ciekawy też, taka bardzo ciekawa sprawa, mianowicie yy, nie wiem, czyście zwrócili na to uwagę, ale i o to właśnie, że, że ktoś czytał, jest powiedziane, jeżeli chodzi o Józefa jeden dwadzieścia. A gdy nad tym rozmyślał Józef, oto ukazał się mu we śnie anioł pański i rzekł: Józefie, synu Dawidowy, nie lękaj się przyjąć Marii, żony swojej, albowiem to, co się z niej poczęło, jest z Ducha Świętego. Józef był zwykłym człowiekiem. Był cieślą. Prawda? A co mu anioł powiedział? Ty jesteś synem Dawida. Prawda? Nie lękaj się, synu Dawida. Przyjąć Marii, kochani, to jest bardzo ważne. On był z rodu Dawida, z rodu królewskiego. Choć był tylko cieślą. W Bożych oczach może nie chciał, nie był jakiś, że tak powiem, znaczący jakiś człowiekiem, prawda, synem Dawida, ale w Bożych oczach był właśnie nim. I z tym tytułem zwraca się do niego anioł pański. To była jego tożsamość. Jesteś synem Dawida. To była jego tożsamość, kochani. Bóg żąda od ciebie czynów stosownie do tego, kim jesteś. Jak masz większe duchowe zdolności, to też Bóg od ciebie czegoś więcej żąda. Prawda? Twoje czyny są zależne od twego upamiętania. Upamiętanie, to tu zawsze wiemy, co to jest. Zmiana umysłu, czyli metanoja.
I według twojego upamiętania Bóg żąda pewnych czynów. Łukasz, rozdział trzeci, jest też bardzo ciekawe i to możemy sobie powiedzieć, no to już nie jest dla nas. Natomiast chcę wam powiedzieć, że Łukaszu bardzo mi się też to podobało, jest powiedziane takie, jak przychodzą do Jezusa ludzie, rozdział trzeci, wiersz dziesiąty chyba, tak. Przychodzą ludzie do Jezusa i mówią, i pytają go tłumy, coż mamy czynić? A on odpowiadając, rzekł im, kto ma dwie suknie, niechaj da temu, który nie ma. A kto ma żywność, niech uczyni podobnie. Przychodzili też celnicy, aby się ochrzcić i mówili do niego, nauczycielu, a co my mamy czynić? A on rzekł do nich, nie pobierajcie nic więcej ponadto, co dla was ustalono. Pytali go żołnierze, co mamy czynić. A on rzekł, na nikim nie wymuszajcie, ani nie oskarżajcie fałszywie. Twoje czyny, tak jak powiedziałem, są zależne od twego upamiętania. Jeżeli twoje upamiętanie jest zbyt płytkie, jest płytki, taki powierzchowny, kochani, no to też będzie powierzchowny twój owoc. Do tego, co przeczytał, to tu jest, to mi się bardzo ważne stało. No pytają, przychodzą do niego i pytają, co mamy czynić, aby, aby być zbawiony. Kiedy ci, którzy przyszli się ochrzcić. No, kto ma płaszcz, niech daje temu, co nie ma, co ma suknię, kto y, tego. Ale głównym, no dzisiaj wszyscy w Polsce prawie mają się co ubrać, no to nie musimy dawać, prawda? Dzisiaj wszyscy mają, że tak powiem, co jeść, nie musimy dawać. Więc to wobec tego co? Chodzi tutaj o co? To mamy przede wszystkim musimy myśleć kategoriami Boga, kochani. Zacznij myśleć Bożymi kategoriami. Mianowicie kategoriami dzielenia się, abyś umiał się dzielić. A myśmy byli na szkole biblijnej, No, niektórzy nie lubią Niemców, ja mam wielkie poważanie, bo to są ludzie, którzy mają wysoką kulturę też, choć wiele błędów, prawda, różni przywódcy zrobili. W każdym razie byliśmy na szkole biblijnej, to co chwila na klamce naszego pokoju wisiał taki jakiś podarunek w reklamówce. Prawda? I to było takie miłe. Nie było tam dużo, ale kochani, ci uczniowie nie mieli pieniędzy, bo to byli uczniowie. No to oni, no ale co tam mogli mieć, prawda? W N R D też nie było za dużo takich luksusów, ale było. U, my musimy się umieć dzielić. Właśnie tutaj właśnie Jan powiedział, abyśmy jako wierzący mogli się dzielić. Myśleli kategoriami właśnie Bożymi. Jan wzywa, aby byli błogosławieństwem dla innych. Chyba tak jak powiedziałem, twoje nawrócenie, twoje upamiętanie było zbyt płytkie, płytkie i myślisz tylko o sobie. Jeśli myślisz kategoriami upamiętania, to chcesz się dzielić. Nie tylko po prostu brać, kumulować, ale chcemy się dzielić, abyśmy byli błogosławieństwem dla innych. A Bogu podoba się, bracia i siostry, nasza hojność. Podoba mu się czy nie? Podoba mu się. Kochani, to jest bardzo ważne. Ja powiem szczerze, dziękuję Bogu, bo jak jeszcze z pierwszą żoną, to mówiła mi, no zobaczymy, jakie ty będziesz miał tę emeryturę, bo ty, ja był zatrudniony przez Kościół, to tam te ubezpieczenie było bardzo słabe, więc oczywiście nie miałem emerytury dużej jak tysiąc dwieście złotych, no ale za to kupił czterysta kostek masła, a dzisiaj mu tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt, a, a czterysta kostek masła nie kupię. <laughs> Kochani, ale powiem wam szczerze, Bóg się starał, starał, nie brakuje nam nic. I zawsze jesteśmy, i żona, prawda, i on, gotowi, aby dziesiątą część dać dla Królestwa Bożego. Bogu się podoba nasza hojność i z tym właśnie chcę zakończyć, prawda? Jeżeli twoje upamiętanie jest głębokie, to twoja hojność też będzie głęboko. Jeżeli jest płytkie, no to będziesz na tym etapie, żeby tylko brać, brać, a nie dawać. A Bóg chce, Kiedy się pytali ci, którzy przyszli do Jezusa, co mamy czynić, Bóg powiedział do nich właśnie dzielenie się właśnie jest bardzo ważną rzeczą w oczach Bożych, kochani. Jeszcze słyszałem jeszcze, że w tym, yy, nie w Japonii, ale w Korei Południowej, tam ma pastor jeden milion członków. No i ten właśnie, e, on ma jeszcze do dyspozycji kasi trzysta e, pastorów, prawda? A on rozpoczął pracę, kiedy miał, w, w, że tak powiem, w tym, w namiocie kilka żab i ze pięć, pięć osób. A jak ja był na szkole biblijnej, zapraszamy Ciebie, Karolku, znowu. Słyszysz?
Dobra, no przyjdę.
No, przyjdź. No. A kiedy byłem na szkole biblijnej w siedemdziesiątym siedemdziesiątym siódmym roku, gdzieś to już miał sto tysięcy ludzi w zborze. A ostatnio to słyszę o ponad milion. Samych dzieci ma trzysta tysięcy w zborze. No to niesamowite, kochani. No. To była taka sytuacja, że oni wybudowali kościół bardzo wielki. A potem okazało się, że go nie mogą skończyć. No, no i pewnego razu e, modlił się i, i właśnie biznesmeni, którzy byli w tym kościele, zatrzymywali pieniądze tylko dla siebie. Prawda? I, i jako tako było. I on o tym mówił. I pewna kobieta, ubogo kobieta w Korei, mówi: pastorze, nie mogę nic dać więcej, jak miała łyżkę drewnianą i tę łyżkę drewnianą daję. To jest wszystko, co mogę dać. I Bóg tak poruszył serca tych, którzy mieli, że, kochani, nazbierali wtedy pieniędzy niesamowicie. Kochani, kochani, nieraz nas nie musi zawstydzić ktoś, kto jest ubogi, prawda, więcej niż. Także my w ten czas, że tak powiem, niejako jesteśmy obudzeni, nasze sumienie się obudzi, aby po prostu nie zatwardzać swojego serca. I, i to tym się chcę podzielić, bo, yy, że tak powiem, słyszę, yy, yy, rozmyślałem nad tym i, i bardzo to jest dla mnie ważne, żeby, żebyśmy byli takim błogosławieństwem dla innych. I życzę wam tego, życzę sobie tego, bracia i siostry.